Siemano gitaro, słuchajcie, dzisiaj jadę do studia nagrać nową piosenkę Holiday Mode trzy. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać e, ta piosenka i do zobaczenia już w studiu. Najpierw, słuchajcie, musieliśmy e, no, w ogóle przetworzyć tą muzykę, czyli wiecie, uruchomić basy i ożywić tą muzykę. Także teraz e, właśnie jedziemy to zrobić. Musieliśmy ustalić datę, kiedy będziemy nagrywać to. Także ustaliliśmy, że po powrocie z Egiptu, czyli no przed wyjazdem do Kazimierza. Także teraz wam pokażę moje próby w studiu. Rano, gdy otworzę oczy, lubię medytować o czymś. Leżę sobie w takim stanie. Rano, gdy otworzę oczy, lubię medytować o czymś. Lubię medytować o czymś. Leżę sobie w takim stanie, aż ktoś krzyknie na śniadanie. Słuchajcie, właśnie teraz będziemy jechali do studia. Jest godzina trzynasta i o tej godzinie będziemy zaraz kręcili nową nutę Holiday Mode trzy. Trzymajcie kciuki. Lubię medytować o czymś. Leżę sobie w takim stanie, aż ktoś krzyknie na śniadanie. Lubię medytować o czymś. Rano, gdy otworzę oczy, lubię medytować o czymś. Leżę sobie w takim stanie, aż ktoś krzyknie. Rano, gdy otworzę oczy, lubię medytować o czymś.
Marcel, chodź tu. Śniadanie. Marcel, chodź tu. Śniadanie.
Wydrzyj się na to biedne dziecko!
Marcel, do domu!
Bardziej tam w tamtą stronę.
Teraz się obracam. Nie tak szybko, ja się tak szybko nie...
Rano, gdy otworzę oczy, lubię medytować o czymś. Leżę sobie w takim stanie, aż ktoś krzyknie. Rano, gdy otworzę oczy, lubię medytować o czymś. Leżę sobie w takim stanie, aż ktoś Na śniadanie. Podstawówka zakończona, życie mnie już nie pokona. Stary pyta, kim zostanę, a ja tempo patrzę w ścianę. Chce mi życie dać na tacy, bym do nocy siedział w pracy.
Słuchajcie, nadeszła wielkopomna chwila. Nowa nuta Holiday Mode trzy już za siedem minut. Także mam nadzieję, że wam się podobała nuta, a ja lecę pływać, odpoczywać po tej ciężkiej, po tej ciężkiej pracy, e, którą zrobiliśmy przez miesiąc.
Rano, gdy otworzę oczy, lubię medytować o czymś. Mnie woła ponina, galop konia i dziewczyna. Rano, gdy otworzę oczy, lubię me...
A na sam koniec chciałbym wam jeszcze pokazać em, z frajera, w którym miejscu zafałszowałem. Taka malutka ciekawostka.
A gdyby można było jeszcze raz, frajerze. A gdyby można było jeszcze raz, frajerze.